Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jak zwykle jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Jak widzicie, trochę się przysypałem tutaj towarem, a to dlatego, że mamy nowe pokrowce do laptopów. I tu leżą przede mną warianty Sleevy oraz wariant Neoslim. Bardzo podobne, jeżeli chodzi o funkcjonalność ogólną, ale są duże różnice między nimi. Natomiast niewątpliwie są to dwa bardzo fajne produkty naszej marki Tech-Protect i jeżeli szukacie fajnego, niedrogiego, bardzo dobrze wykonanego i po prostu funkcjonalnego pokrowca na laptopy 13-14 calowe, to zostańcie ze mną, to naprawdę może Was zainteresować. A zacznijmy sobie od modelu Sleevy. Tu jest chyba ciut więcej do opowiadania. No, są jedno i drugie, tak jak powiedziałem, dobre etui, natomiast to jest trochę lepsze. Ale to tak cicho sza. Natomiast już wam tłumaczę dlaczego. Nie, autentycznie, to już nie są żarty, po prostu to etui jest troszkę lepsze, jest ciut lepszych materiałów i ma trochę większą funkcjonalność. A wszystko zaraz wam dokładnie opowiem, bo być może najważniejszym, co tutaj się dzieje, jest ilość kolorów, jakie macie do wyboru i jakie te kolory są. Dla mnie rewelacja. Nie dość, że tych kolorów jest naprawdę dużo, to po prostu są świetne. Bardzo fajna paleta kolorów. Z jednej strony wydawałoby się, że taka dosyć seledynowa, dosyć stonowana, ale z drugiej strony kilka wariantów, tak jak ten granatowy, czy taka butelkowa zieleń, naprawdę są fajnie nasycone jednocześnie. W seledyn idziemy w przypadku tych wariantów takich jaśniejszych, to mamy fiolet, turkus, róż, czy na przykład taki bardzo ładnie przełamany żółty. Żółty mówię tak w cudzysłowie, no bo tak naprawdę tu mamy coś, co w zależności od tego, jak na to padnie światło, zresztą zwróćcie uwagę sami, że tak zależy od czego odbije. Czasem rzeczywiście ten żółty wychodzi na pierwszy plan, a innym razem to się wydaje szare bądź tylko lekko beżowe. A dzieje się tak ze wszystkimi tymi pokrowcami, głównie prawdopodobnie ze względu na materiał, jaki tutaj został użyty. Model, który pokażę wam za moment, czyli Neoslim, jest wykonany z neoprenu, czyli coś, co jest bardzo powszechne, jeżeli chodzi o tego typu właśnie pokrowce. A tutaj mamy zupełnie innej klasy płótno i zaraz sobie o tym wszystkim poopowiadamy, ale muszę zostawić jeden do tej prezentacji, bo jak widzicie tutaj ledwo z tym wszystkim mieszczę się na biurku. I pozwólcie, że do tej prezentacji zostawię któryś z jaśniejszych wariantów. Ten nazwałem chyba przed chwilą turkusowym, tak naprawdę to błękitny on raczej jest. No ale właśnie, też tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak to płótno odbije światło. Dlatego on przez chwilę tak naprawdę tutaj jeszcze biorąc pod uwagę, że mam tu niebieską lampę, tu zieloną, więc one też potrafią mi robić tutaj psikusy.
Przez chwilę rzeczywiście wydawał się, że wpada w turkus, natomiast nie, dobra, to jest błękit, taki nawet trochę przetarty delikatnie jakby bielą, szarawy taki powiedziałbym, ale naprawdę bardzo przyjemny odcień, ale nie o odcieniu nawet będziemy tutaj rozmawiać, bo jak widzieliście, jest ich dużo i na bank sobie coś wybierzecie. Porozmawiajmy raczej o jakości wykonania, o materiałach i funkcjonalności, to jest tutaj dosyć istotne. Tu jest zgrzyt, bo nikt do końca nie jest w stanie mi w tej chwili odpowiedzieć na pytanie, co to jest za płótno. A wiecie, co mi przypomina? Kordurę. Czy to jest kordura? Pewnie nie, bo jest troszkę za droga, a to jest stosunkowo tanie etui, chociaż kto wie. Natomiast ja nie jestem w stanie wam tego potwierdzić. Kordura wydaje mi się, że ciut by się bardziej tak błyszczała. Zazwyczaj jest taka delikatnie połyskująca, tutaj mamy jednak sporą matowość. Natomiast ten splot i w dotyku, i w wyglądzie bardzo właśnie kordurę przypomina. To jest gęsty splot na bardzo mocnym, ale stosunkowo cienkim płótnie, więc to nie jest takie sztywne jak parciane jakieś takie materiały, które rzeczywiście też takie z gęstego nylonu uplecione, ale właśnie grube i sztywne, kompletnie nie nadające się moim zdaniem do tego typu zastosowań. Tutaj ten materiał czuć pod palcem, że jest względnie cienki, nie taki cieniutki powiedzmy jak bawełna, którą mam tutaj na koszulce. Jasne, to jest sztywniejsze. Zobaczcie, to się nie marszczy nawet łatwo, nie jest tak łatwo złapać to w ogóle. Tym bardziej, że jest dobrze naciągnięte to wszystko po prostu na tym pokrowcu. Ale na pewno nie jest to takie wiotkie. To myślę, że już widzicie, że to po prostu nie jest wiotki, delikatny materiał, tylko raczej coś naprawdę solidnego. Także wydaje mi się, że powinno być tutaj kilka rzeczy, które taki materiał załatwi i zaraz sobie to zresztą sprawdzimy. Jeśli to jest kordura bądź coś bardzo bliskiego kordurze, to woda powinna potem spłynąć jak po kaczce tak naprawdę. Nie powinna wsiąknąć nam w ten materiał. Więc zobaczmy, ja po prostu wyleję na to wodę. Potem to samo zrobię jeszcze ewentualnie w przebitkach, żebyście zobaczyli na własne oczy, czy ta woda nam tutaj wsiąknie, czy zatrzyma się na powierzchni. No i ja już widzę, że mamy tutaj taki efekt mniej więcej jak na teflonowej patelni, jeżeli nalejemy wodę. Mam tu bąbelek, który sobie po prostu pływa. Nie rozrywa się nawet, tylko jest cały czas jednym pęcherzykiem takim wody, bąbelkiem. I absolutnie nie ma ochoty w ogóle wsiąkać w ten materiał. Także test numer 1, tak, to etui oczywiście nie jest w żaden sposób wodoszczelne, ale materiał jest odporny na wodę. I to jest też dosyć istotne, bo chociażby ja tutaj przed chwilą rozlałem trochę wody celowo. Ale czy coś takiego nie może zdarzyć się nam przypadkiem? Po prostu, że nie wiem, potrącimy kubek z jakimś napojem, wylewa nam się to na przykład na etui i jeżeli to etui nie ma właśnie takich właściwości, no to wszystko przesiąka, może dostać się do środka, może dostać się do elektroniki, która jest wewnątrz. Tak samo zresztą nawet jeżeli przemokniemy, no możemy mieć, nie wiem, to powiedzmy gdzieś w plecaku, ale plecaku właśnie kompletnie niedostosowanym do używania go w silny deszcz i wszystko nam przemaka, no ale to zostaje względnie suche, ponieważ to, jak widzieliście, wcale nie ma ochoty w ogóle tej wilgoci wciągać. Tak samo jestem absolutnie przekonany, biorąc w ogóle ten materiał do ręki, że tak samo przerwać czy przeciąć go nie będzie łatwo. Rozerwać Ja jestem pewien, że nie mam szans w ogóle, no nie mam tyle siły w ręku, żeby tak silne płótno na tym rozerwać. Nawet nie będę próbował. Ba, jestem przekonany, że o ile takimi dużymi, ciężkimi, krawieckimi nożycami oczywiście przetniemy, ale jakimś pierwszym, lepszym nożem kuchennym, który macie w domu, prawdopodobnie nie będzie łatwo tego pociąć. Wrażenie, naprawdę ta tkanina przede wszystkim robi na mnie super. Bo samo etui, jeżeli chodzi o funkcjonalność, nic nowego nam do świata pokrowców na laptopy nie wnosi. Mamy tutaj zewnętrzną kieszeń. To bardzo ważne moim zdaniem, ponieważ fajnie nosić sobie akcesoria w jednej torbie razem z laptopem, nawet jeżeli wszystko wrzucamy potem jeszcze do teczki, do plecaka, to mimo wszystko fajnie, jeżeli te akcesoria takie podstawowe, które potrzebujemy, a zmieści tu się spokojnie jakiś pendrive, dysk twardy, myszka, może coś jeszcze. Tu jest generalnie sporo miejsca, które możecie sobie wykorzystać wedle własnego uznania. A co do komory głównej, ta też jest akurat całkiem, całkiem fajna, bo o ile no wszystko jest względnie proste, tak, mamy po prostu tutaj już jedną komorę, jedną przestrzeń, do której wsuwamy laptopa, ale mamy tutaj bardzo grube pianki po jednej i po drugiej stronie, a środek jeszcze w dodatku wyłożony materiałem trochę jak polar, trochę jak plusz, no generalnie taki pluszowy misiek, no. To jest tak przyjemne i mięciutkie, że ja mam ochotę tam wejść do środka i zamieszkać, no serio po prostu. Świetny jest ten materiał, który jest w środku i to oczywiście też gwarantuje nam prostą rzecz, to będzie bardzo przyjazne obudowie naszego komputera. Jeżeli często używamy sprzętów, które parę groszy kosztują. No i nie chcielibyśmy przecież, żeby one uległy porysowaniom, jakimś uszkodzeniom przypadkowym, zwłaszcza w trakcie noszenia w pokrowcu. No to w ogóle mi się w głowie nie mieści. To przecież służy absolutnie do czegoś innego. Ja tutaj teraz do środka wciskam MateBooka od Huawei'a. To jest w sumie prawie 15 cali i to blisko 15 cali wchodzi tutaj rzeczywiście już bardzo, bardzo na styk. Ja wam oczywiście zaraz podam dokładne wymiary tych pokrowców, natomiast no, trzeba przyznać, że akurat tutaj do prezentacji mam laptopa, który wchodzi tutaj bardzo mocno na styk, ale jeszcze wchodzi, więc biorąc pod uwagę, że jest to sprzęt przeznaczony jakby domyślnie przez nas, przypisany do urządzeń 13-14 cali, to jak widać powyżej 14 cali bardzo na styk, ale jeszcze ten laptop mi tutaj się zmieścił. Natomiast takiego etui oczywiście nie będziemy oceniać przez to, jak pasuje do jednego urządzenia. Tak jak powiedziałem, tutaj jakby istotne są wymiary i tymi wymiarami tylko i wyłącznie musicie się sugerować i kierować, jeżeli będziecie się decydować na tego typu etui, czy ono po prostu będzie pasować do sprzętu, który chcecie do środka włożyć. A wymiary wewnętrzne tego pokrowca to 38,5 na 28 cm. To są te wartości, które tak naprawdę musicie właśnie zapamiętać. One są jakby dla was najistotniejsze, jeżeli chodzi o kompatybilność. Nie to, czy laptop, który wkładałem tutaj przez chwilę, pasuje na styk, czy ma jeszcze trochę zapasu. Wymiar zewnętrzny różni się nieznacznie, ponieważ to jest 41,5 na 29. Różnica tutaj jest jakby jak najbardziej, no ale ona wynika między innymi właśnie z tego, jak dużo tego materiału jest tutaj zastosowane. Tu jak widzicie wewnątrz też mamy jeszcze taki dodatkowy jakby kołnierz, który ma ochronić też obudowę przed samym suwakiem na przykład, no bo suwaki znowu z drugiej strony są naprawdę porządne, metalowe, solidny kawał zamka generalnie. No i w ogóle, no nawet jakby był i z tworzywa, no to regularne takie szorowanie po obudowie czymś takim mogłoby skutkować też porysowaniami tutaj gdzieś na tych przestrzeniach. Tutaj do tego nie dojdzie, bo tak jak właśnie wspominałem, mamy tu jeszcze taki rodzaj takiego właśnie jakby kołnierza z dwóch stron. Taka membranka się tworzy, która zamyka nam po prostu dosyć skutecznie laptop i chroni go właśnie przed ruchem samego zamka błyskawicznego. A ile to waży? No nic nie waży tak naprawdę, no serio, to jest super lekkie. Nie mam danych o wadze i nie mam niestety wagi tutaj żadnej tak precyzyjnej, która mogłaby to zmierzyć. Natomiast no na pewno mniej niż 50 gram. Na 100%. Tu mam około 120-gramowy powerbank w jednej ręce, w drugiej ręce mam to. No i to waży, to nic nie waży, tak jak powiedziałem. <laughs> Dlatego w ogóle waga tak naprawdę, biorąc pod uwagę, że jednak dosyć duże i względnie ciężkie urządzenie będziecie w tym nosić, to ta waga jest absolutnie bez znaczenia. No i też po prostu wierzcie mi, no to jest lekkie jak piórko po prostu. Bardzo, bardzo fajny pokrowiec. Serdecznie Wam polecam. Jeżeli szukacie czegoś takiego właśnie prostego, ale bardzo dobrze wykonanego, no naprawdę moim zdaniem z topowych materiałów i starannie, po prostu starannie, estetycznie, schludnie w ładnych kolorach. Tech-Protect Sleevy, koniecznie klikajcie w link w opisie, jeżeli wpadło Wam to w oko. A teraz szybciutko jeszcze pokażę Wam Neoslim. Tu jest klasyczniej, dużo klasyczniej, jeżeli chodzi o konstrukcję i w ogóle użyte materiały, bo tych neoprenowych pokrowców jasne, że jest na rynku multum. Ale czy w tak ładnych kolorach? No pewnie, że nie. Zobaczcie, znowu mamy bardzo fajną, bardzo podobną paletę kolorystyczną. Szarości, zieleń, beż, róż, znowu bardzo ładny błękit, bardzo fajne kolory i takie bardziej stonowane, jeżeli wolicie coś po prostu klasycznie eleganckiego, no to oczywiście czarny, ewentualnie no też no zawsze neutralny beżyk czy szarości, a jeżeli za to wolicie coś bardziej kolorowego, to na pewno przypadnie Wam do gustu chociażby wariant właśnie takiej butelkowej zieleni, czy bardzo ładny pastelowy róż. Przy Sleevy posługiwałem się wariantem błękitnym, to teraz właśnie zostawmy sobie tą butelkową zieleń, również bardzo ładny kolor. I szybciutko opowiedzmy sobie o tym, czym jest ten pokrowiec i czym się w zasadzie ewentualnie też różni. No różni się przede wszystkim użytym materiałem. Materiałem, który również będzie miał te właściwości na pewno wodoodporne. To jest neopren, czyli również materiał, który ma właściwości wodoodporne, także on też nie będzie łatwo nasiąkał wodą. No zresztą jest to materiał, z którego się robi chociażby pianki dla nurków, także materiał w dosyć oczywisty sposób wodoodporny.
Fajną rzecz znajdziecie za to jeszcze w środku, ponieważ macie tutaj drugie etui w etui. Taki jeszcze mały portfelik, który można wykorzystać, no właśnie, chociażby na mysz, czy jakiś dysk twardy. No, na dysk świetne rozwiązanie, zwłaszcza jeżeli używacie jakiegoś takiego na przykład wielkopojemnościowego, ale wciąż mechanicznego dysku. No to bardzo fajna kieszeń właśnie chociażby na zewnętrzną pamięć, czy jakieś po prostu właśnie kable, myszki, różne rzeczy. Fajnie, że coś takiego dodatkowo tutaj jeszcze jest. Trochę inne jakby podejście, inna koncepcja. W Sleevy mieliśmy kieszeń dodatkową z zewnątrz. Ja chyba osobiście preferowałbym takie rozwiązanie, natomiast to też nie jest głupie, tym bardziej, że samo to w ogóle właśnie można do jakiejś mniejszej, ale właśnie wrażliwej na wstrząsy elektroniki zupełnie niezależnie tych dwóch rzeczy używać. Jeżeli chodzi o wymiary, są tu nieznaczne różnice względem modelu Sleevy. Duża torba ma wymiary wewnętrzne 23 na 33,5 cm. Mała to natomiast 12 na 14 cm, także no mała, ale też tak naprawdę wcale taka nie mała. Włóżmy do środka telefon na przykład i zobaczmy, czy chociażby telefon mógłby tutaj nam sobie zagościć. Mój obawiam się, że nie. No dobra, tak trochę byłoby to na siłę. To jest Nothing Phone 1, on tu sobie wszedł, czyli wszedłby powiedzmy też iPhone Pro Max na przykład. No każdy większy telefon, ale ciut na siłę. Nie będę wam tutaj sprzedawał tego jako <laughs> etui na telefon. To jest po prostu duża i mała torba, tak to nazywajmy. Duża jest w sposób oczywisty raczej na laptopa, chociaż tak naprawdę gdybyście chcieli tego zastosować do innych celów, to ja wam przecież zabraniać nie będę. Jestem absolutnie przekonany, że nie jedna osoba na świecie używa toreb na laptopy do zupełnie innych sprzętów, które zupełnie <laughs> przypadkiem po prostu mają dokładnie takie same gabaryty, co przeciętny właśnie 14-calowy laptop. Ale swoją drogą zobaczmy, jak laptop, który ledwo co mieścił się do Sleevy, zmieści się tutaj. I czy w ogóle to się na przykład uda? No uda się, ten neopren jest bardzo rozciągliwy, on się łatwo poddaje, dlatego już widzę, że nie ma najmniejszego problemu. Również nawet ten dosyć duży, taki troszkę wykraczający, jak wspominałem, właśnie poza te nominalne jakby wartości rozmiarów matrycy dopuszczalne, nazwijmy to tak, dla tych pokrowców. Także nie jest źle. Na pewno stosunkowo istotne jest to, że ten materiał też tak odrobinkę się poddaje. On nie jest jakoś bardzo rozciągliwy, zwłaszcza że sam neopren jeszcze mógłby być, no ale pamiętajmy, że ten neopren jest znowu podszyty właśnie tym milusim pluszem. No i ten materiał rozciągliwy już absolutnie nie jest, dlatego czuć, że jakby ta część wierzchnia miałaby ochotę się odrobinę rozciągać, ale ze względu na ten materiał nie bardzo może. Natomiast odrobinkę to pracuje, dlatego też no, nie tylko chodzi tutaj jakby o wpasowanie sprzętu, no bo to też może niedobrze i nie zachęcam do tego, żeby nosić takie rzeczy, takie na styk, że ledwo zapinacie. Chodzi bardziej o to na przykład, że po prostu jeżeli wrzucicie tutaj 14-calowy laptop, to tak naprawdę wlezie tam jeszcze do środka na przykład jego zasilacz chociażby, czy jakieś inne ciut większe akcesorium, to po prostu tutaj da się wszystko jakoś upchnąć.
Też czy to jest najlepsze rozwiązanie? No może nie, ale z drugiej strony prawdopodobnie czasem jedyne na przykład w ogóle możliwe, bo chcemy się spakować załóżmy na jakiś wyjazd kilkudniowy, chcemy popakować sobie te rzeczy, żeby to nam nie latało gdzieś po torbach, walizkach, no to czasem właśnie rzeczywiście lepiej jest na przykład włożyć coś jeszcze na przykład w takie właśnie tego typu etui, potem wszystko wcisnąć do środka, dopiero zapakować do walizki. Na pewno jest to funkcjonalne. Zarówno i Sleevy, jak i Neoslim to bardzo przyzwoite, bardzo funkcjonalne pokrowce. No i każdy też powiedzmy, że ma coś ekstra. Tamten miał dodatkową kieszeń, ten ma dodatkową mniejszą torbę. Jeżeli chodzi o materiały, no ja bym zdecydowanie wybrał Sleevy. Natomiast jeżeli lubicie neoprenowe rzeczy, a to jest na pewno takie, no to jest milusie w dotyku, też nie oszukujmy się, to jest fajny materiał. Natomiast taki bardziej wiotki. Zobaczcie, to się zresztą tak łatwo zwija, roluje, to możemy w kulkę po prostu zwinąć. W przypadku pokrowców Sleevy to już się tak łatwo nie składa. Zobaczcie, to ma taką swoją sztywność. Ja tego nie jestem w stanie już taką kulkę jak przed chwilą ten pokrowiec zwinąć. Ten materiał zdecydowanie nie ustępuje tak łatwo. No i to wszystko rzecz jasna ma swoje plusy, ma swoje minusy. Ja uważam, że oba te pokrowce naprawdę zasługują na uznanie i są godne polecenia. Czy wybierzecie ten sztywniejszy, czy ten taki bardziej elastyczny? No to myślę, że w dużej mierze zależy od waszych predyspozycji. Jeden i drugi naprawdę ładnie jest wykonany. Fajnie obszyte są na przykład tutaj te krawędzi, właśnie z bardzo takiego mocnego, tak jakby parcianego właśnie płótna. Czyli tam, gdzie łatwo ten neopren mógłby się poobcierać, pozadzierać, no to tutaj właśnie jest to najlepiej chronione, więc jeżeli będziecie to wrzucać do plecaka, do teczki, no to właśnie te fragmenty, które będą obcierać gdzieś tam tkanina o tkaninę, czy jakieś tworzywa, no to w tych miejscach to jest bardzo dobrze zabezpieczone. A zatem Sleevy i Neoslim, dwa bardzo ciekawe pokrowce do laptopów marki Tech-Protect, które serdecznie Wam polecam. Znajdziecie je oczywiście na naszej stronie, znajdziecie je na naszym Allegro, do którego link zostawiam Wam w opisie. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!